Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Jachres siedemdziesiąt jeden, a oto przed wami kolejny odcinek z God of War Chains of Olympus. Let's go! Lecimy dalej.
And as Kratos approached the temple, it became clear that the task ahead was more than he could have ever imagined.
Świątynia Heliosa, że tak można powiedzieć. Templar. Ciężko mi to przetłumaczyć.
Once again, the strange, lingering melody could be heard through the black fog of Morpheus, haunting Kratos.
Coś o Morfeuszu było wspomniane? Oj. Okej. Muszę, muszę sobie przypomnieć, o no właśnie, jak się robiło tu niektóre ataki. X, dobra. <clears throat> Lecimy dalej w kierunku zachodzą-, zachodzącego słońca. Tak, musimy zbadać, co się dokładnie stanęło się. Słońce spadło z nieba. Wracając do tematu. Dawno nie gra-, nagrywałem ze względu na, e, nową pracę. Jest dużo roboty. Człowiek zostaje w robocie po kilka godzin dłużej, więc później już nie ma za bardzo kiedy nagrywać, ani za bardzo tak mm, nie ma, nie ma chęci takiej. Jednak dzisiaj jest taka sobie niedziela, spokojna, więc można coś podziałać. Też człowiek musi wrócić do takiego systematycznego działania, jeżeli chodzi o nagrywki, czy choćby nawet treningi e, siłowe, jak zwał, tak zwał. Dobra, lecimy dalej, tu już będzie, e, z tego co pamiętam, rozmowa z Ateną.
The temple on which Kratos stood was the sun chariot of Helios, the very chariot that the fire steeds pulled across the sky every day, allowing the brilliance of Helios to shine down on all mankind.
Kratos.
Athena, what madness has befallen us?
Kratos, there is not much time. Olympus needs you.
I grow tired of the gods' request, Athena. I have given enough.
Now take these nightmares from my head!
It is not for you to say when your servitude ends. You will earn your freedom in time. But for now, Olympus needs your unquestioning obedience. The god of the sun has been torn from the sky. This temple on which you stand is the chariot of Helios. Without their master to rein them, the fire steeds have driven the sun chariot into the earth. And without Helios, there is no one to keep Morpheus from seizing permanent power. Many of the gods have fallen into a deep slumber. Soon, all will succumb to the black grip of Morpheus.
What would you have me do?
You must find Helios and return him to the sky, lest the world of gods and man be lost forever. Only his light can release the grasp of Morpheus.
Athena! Athena!
Hm, okej. Mieliśmy rozmowę pomiędzy Ateną a Kratosem. Było wspomniane na temat... O, to jest skrzynka. Na, na temat koszmarów, które nękają Kratosa. Bogowie obiecali, że koszmary ustaną. Niestety jednak nie tym razem. Lecz bogowie mają inne plany wobec Kratosa i chcą, żeby sam Kratos się zajął sytuacją z tym słońcem. W sumie tak wiecie. O, mamy takiego parobka, który przynieś, podaj, pozamiataj, nie? Ale to jest kwestia czasu, kiedy człowiek <laughs> człowiek stanie się bogiem wojny. Ironia. Potem wszystko wpłonie, e, tfu, potem wszystko e, stanie w płomieniach. E, w niedalekiej przyszłości, jeżeli chodzi o czas e, wydarzeń Kratosa. E, czas wydarzeń z serii God of War. Dobra, tu przejdziemy. Bo nie pamiętam dokładnie, którędy się najpierw szło. Tu jest zamknięte. No dobra, tak czy siak będę musiał iść yy, Tą dźwignią. Czy tą windą. Windą. Do góry. Albo na dół. No, jednak, jednak do góry idziemy sobie, dobra. Musimy się jakoś dostać do tej świątyni. Ale nie będzie tak łatwo. Aj, aj, aj. Nieładnie tak, nieładnie. Mamy dwa, a dwa tysiące, potrzebuję chyba cztery. Yy, cztery osiemset pięćdziesiąt aż. No i na razie sobie poczekamy. <clears throat> Tu jest taka statua yy, w prawym górnym rogu. Teraz to, to wygląda normalnie, tak jak wiecie, typowo ogon i tylnia część konia. Ale z innej perspektywy to wygląda jak wielki, duży wilkołak. Może yy, później to yy, się zauważy. Lub tam ten, no wam to pokażę, jak to się tam wygląda. Aj, szybki. Ja nie ma. Myślałem, że mamy ten, jeszcze inne jakieś fajne ataki, ale jednak jeszcze nie jest aż tak ulepszona ta broń. Dobra, bierzemy żyćko. Lecimy dalej. Tu jest dźwignia, dobra. I się otworzy nam przejście tutaj, dobra. Taki ala, labirynt. Trzeba coś otworzyć, zamknąć. To można otworzyć teraz? Nie, jakoś niespecjalnie, bo będzie mi tu przeszkadzał. Więc tak czy siak musimy się wrócić. Yy, dobra. Prawdopodobnie, prawdopodobnie teraz tu będzie walka. Dokładnie. Nie inaczej.
Albo mi się wydaje, albo tak, takie dość słabe, niskie po prostu obrażenia mi zadają. Nie wiem, to jest po prostu tylko takie moje subiektywne wrażenie. Dobra, trochę magii. O, niestety nie, nie dosięgło tego, tych dwóch. A kurde, nie ta gałka, lol. No, złapmy go? Dobra, udało się. Ała. Chodź. Aj, aj, aj. Nie w ten sposób. No, jeszcze coś? Dobra. Let's go. Mamy otwartą drogę, więc teraz już będziemy mogli to otworzyć. Tu trochę żyćko. Standardowe jakieś wazony pozbijać. Tak samo jak był wielki duży easter egg w God of War z dwa tysiące osiemnastego chyba roku, gdzie Kratos widział wazon z swoim podobieństwem i, i go zniszczył, żeby jego syn Atreus nie widział. Okej, dobra. Otwieramy i możemy na spokojnie teraz sobie otworzyć główne wrota. Welcome.
Mhm. Coś tak pusto tu. To już nie można wejść. No, ogólnie rzecz biorąc, teraz tak człowiek patrzy i odbicia, jakie są w podłodze. Dość taka, wiecie, dość spora polerka musiała tutaj być, jeżeli chodzi o tą podłogę, bo to wygląda, choćby tu woda była wylana czy coś. Bo skoro są takie odbicia dość in- intensywne i że to, że to ogólnie chodziło na konsolę P S P, nie? Że ogólnie sama gra jest dość taka, wiecie, graficznie nisko postawiona, ale jeżeli chodzi o efekty wizualne, jak te odbicia tutaj, to no ma swój taki wysoki poziom. No też pytanie, dlaczego yy, sama gra wygląda tak dość kiepsko, a efekty wizualne są dość na wysokim poziomie, a God of War yy, Duch Sparty no jest nieco, nieco lepiej graficznie wygląda niż yy, ta część. To już też pytanie, czy mieli jakieś cięcia budżetowe, jeżeli chodzi o, o tą część? Nie mam bladego pojęcia. Dużo pytań bez odpowiedzi. O, to można odsunąć. Tu mamy jakiś wajchę. Nie wiem, coś się otworzy? Aha, tutaj, dobra. I mamy quest, znaczy questa, yy, checkpoint. Tutaj jest zamknięte. Jeszcze można posprawdzać. <clears throat> Może coś tu jeszcze będzie ciekawego. Tu jeszcze jest. I się otworzy prawdopodobnie z tej prawej. Mhm. Teraz pytanie, którędy? Tym trzeba wejść. Czy tam, gdzie jest checkpoint, czy... A, tu jest ta winda, z tego co pamiętam. Dobra, tu mamy wejście. Aha, i tu jest po prostu e, boss i wajcha. A, nie, mo- nie mogę tego...
E, e. <laughs> Dobra, szybko padł. Teraz mamy dwóch. Trochę magii. Kwadrat. Aj. Okej. Można sobie uleczyć, ale tak czy siak mamy full pasek. Jeżeli chodzi o zdrowie, możemy tutaj teraz to <clears throat> otworzyć sobie i przejść na drugą stronę, więc bardzo dobry pomysł był, żeby sobie tu od razu wejść. Dobra, o, tutaj mamy takie dodatkowy exp. Warto pozbijać to. Wszystko się bardzo przyda. Dobra, można zasejwować, czemu nie? Yes, of course. Let's go. O, już mamy jakieś coś maksymalnego? Bo powinny być tu ten Oko Gorgony lub Pióro Feniksa, a jednak mamy tylko same doświadczenie. Punkty magii. Sobie jeszcze przejdziemy na drugą stronę. Tu będzie jeszcze jeden wazon, dokładnie. Można zejść tutaj. Warto pozbierać. Pyk, dobra. I wchodzimy sobie na platformę. I polecimy sobie albo do góry, albo w dół. O, to jest pytanie. A jednak w dół, dobra. A chciałem zrobić unik, nie wyszło.
O, mamy cię, mamy cię, mamy cię. O kurde, kółko miało być. X. Kwadrat. Łopanie w ostatnim momencie. Dawaj, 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 dawaj. Kółko, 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 kółko. Trójkąt. Nie wyszło. No ej, halo, no. Jak? Patrzcie. No klikam kółko i od razu ten. Hashtag emulator. <clears throat> Oho. Mamy teraz bossa. Aha, i po prostu wystarczy wykonywać combo, żeby jak najszybciej go pokonać. Dobra, padł. A i nawet sekwencji nie było, żeby go wykończyć. Dobra, mamy ile? cztery osiemset... Zabrakło mi. Eee, ile? siedem sztuk? Dobra, mamy żyćko. Dobra, bierzemy żyćko. I można sobie ulepszyć już ostrza chaosu. Czy to są ostrza Ateny? Już nawet nie wiem, co tu mamy. Nie, ostrza chaosu, dobra. O, i mamy ten ulepszony atak. Dokładnie to. Jeszcze z tamtej strony. O, zabierzemy sobie. Czemu nie? Siup, siup, dobra, bierzemy i... Let's go. Dobra, droga bez powrotu.
Pamiętam swojego czasu, jak yy, człowiek grał pierwszy raz yy, w ten tytuł i miał dość spory problem właśnie w tej, w tej świątyni. Człowiek zatrzymał się na pew-, w pewnym momencie się zatrzymał i nie wiedział bladego. Ech. <laughs> Dużo rzeczy chcę powiedzieć naraz. Człowiek zatrzymał się w pewnym momencie i nie wiedział, co ma po prostu zrobić w danym momencie i tak szukał, szukał. Mm. Chodził po, tej, po tej świątyni i, i nie dokończył tego tytułu dopiero gdy człowiek w internecie zobaczył na YouTubie co i jak, to poszedł dalej.
I am grateful you have come, Ghost of Sparta. The Titan Atlas has been freed from the pits of Tartarus and has taken my brother Helios from his rightful place in the sky.
What does Atlas want with the Sun God?
Helios holds within him the power of the sun, a power so great it can destroy the world. It cannot be trusted in the hands of a Titan. Please, take the Sun Shield from his throne, walk through the gates of Olympus, and you will find me. Hurry, Kratos. Even now, my brother suffers at the hand of Atlas.
Hm, Okej, mieliśmy tutaj naszą, znaczy naszą <laughs> siostrę Heliosa i mamy informację na temat tego, że wielki, duży tytan, kto? Atlas? Został uwolniony i właśnie on yy, pomógł zabrać słońce z nieba, czy coś w tym stylu. Tak, mój angielski nie jest dość mocny, więc no, ja się jedynie mogę niektórych rzeczy domyślać po prostu, jeżeli chodzi o tłumaczenie. Zawsze można mnie poprawić w komentarzach, jeżeli mogę się mylić. Dobra, zobaczymy jeszcze, co z drugiej strony jest. I sobie pójdziemy po, po tarczę Heliosa. A tu już nic nie ma, dobra. <clears throat> Więc lecimy tutaj właśnie. Tu, o dobra, znowu droga bez powrotu. Dokładnie. A to chyba sobie na temat informacje.
Pum, pum, pum. Dobra. Mamy wielki, duży tron Heliosa. Musimy go zniszczyć. Dzięki temu mamy Shield of Helios. A dzięki tej tarczy możemy teraz yy, kontrować różnego ataki. Oj, no trzeba w odpowiednim momencie. O, właśnie o to chodzi. Hmm? Kółko. Kwadrat. No ej, halo, no nie kliknąłem nic. I mi zaliczyło, że, że ten, nie? Irytujące. Dobra. A to wszystko będzie. Teraz mamy dwie drogi. Trzy w sumie. Bo mamy tak schody do góry. Więc sobie możemy sprawdzić przy okazji dokładnie tu. Pyk. Wszystko się sprzyda. Nie pogardzę. Zobaczmy, co mamy do góry. Tu coś jest schowane? Nie. Ale mamy tutaj taką skrytkę ze skarbami. Szup. Szup. Kurde, naprawdę muszę się tak wygadać, że dawno, dawno nie grałem i trochę żałuję, bo naprawdę bardzo przyjemnie się, się gra w ten tytuł. Ogólnie same gierki z dawnych lat jest miło, miło powspominać. A jeżeli chodzi o God of War, to już w ogóle miód. Miód z, po prostu chlebek z miodem i masło orzechowe. To jest mła. Tak, tak właśnie opisuję to, co teraz tu się od Janie Pawla. <laughs> Dobra, mamy znowu checkpoint i prawdopodobnie tutaj skończymy sobie już odcinek, z tego co pamiętam dokładnie, tu jest checkpoint, pamiętam dokładnie. Więc tu sobie zakończymy, pyk.
Zakończymy sobie odcineczek i w następnym odcinku lecimy dalej w, w pogoni za pomocą dla Heliosa, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Na razie, cześć, pa i czołem. Pa, pa.